Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany. A wszyscy, widząc to, szemrali. Do grzesznika przyszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogo w czym skrzywdziłem, zwracam po czwórne. Na to Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama, albowiem Syn Człowieczy przyszedł szukać i zbawić to, co zginęło. Ten tekst czytałem z tłumaczenia Biblii Tysiąclecia, która bardziej dokładnie oddaje wiele fragmentów tego słowa. Wiem to na tej podstawie, że porównywałem z dosłownym tłumaczeniem z języka greckiego i no, to tłumaczenie bardziej mnie ujęło. A więc Pan Jezus pojawił się w Jerycho. Zanim jednak wszedł do Jerycha, na drodze, która prowadziła do niego, już przed samym miastem coś znaczącego się wydarzyło. Otóż Pan Jezus spotkał tam ślepego od urodzenia człowieka i tego człowieka uzdrowił. I tak jak wszystkie wieści bardzo szybko się rozprzestrzeniają, ta wieść zapewne doszła i do Zacheusza. W całym mieście myślę, że huczało jak w ulu od tego, że tam przed bramą do miasta coś wielkiego się wydarzyło. Ja nie wiem, kto z nas miał możliwość zajrzeć do ula. Ja miałem parę razy taką możliwość zajrzeć. Jest to brzęk niesamowity. Jest to szum niesamowity, jest to poruszenie niesamowite. Jak te pszczoły chodzą, przechodzą jedna koło drugiej, jedna po drugiej i wygląda to na wielkie zamieszanie, ale to jest wielki porządek w tym.
I przypuszczam, że coś podobnego mogło dziać się w Jerychu. My wiemy, bo przecież Biblię znamy, lepiej albo gorzej, że ten Zacheusz był celnikiem. Nie tylko zwykłym celnikiem, ale był szefem celników. Być może szefem wszystkich celników w mieście Jerycho. Czyli miał dobrą fuchę, miał posadę jak ta lala, jak się to po polsku mówi. Miał wszystko. Miał kasę, miał koneksję, miał wpływy, nie miał przyjaciół. Można by było powiedzieć, w takich warunkach po co mi przyjaciele? Przecież mam wszystko. A jednak człowiek to jest coś więcej jak potrzeba kasy. To jest coś więcej jak mieć znajomości, jak umieć uderzyć, żeby ktoś poczuł. Człowiek to jest coś więcej. Człowiek to jest coś więcej. I przypuszczam, że on jako taka figura, szef celników w Jerychu, musiał wiedzieć, że gdzieś tam na prowincji miał miejsce dziwny fakt, że pewien człowiek o imieniu Lewi albo Mateusz, jego kolega po fachu, poszedł za jakimś Jezusem. Zostawił cały swój kram, wszystką tą kasę, wszystkie te towary, jakie tam były i poszedł za Jezusem. Za jakimś gościem, o którym mówią, że jest cieślą, synem cieśli. I wiecie, że ten Zacheusz koniecznie chciał zobaczyć tego gościa. Tego gościa, o którym mówią, że jest Jezus. Niektórzy nawet mówią, że jest prorokiem. A inni wręcz twierdzą, że chyba Mesjasz, gdyby przyszedł, to by większych rzeczy nie czynił. A więc uważali, że to prawdopodobnie jest Mesjasz. I ten Zacheusz Bardzo chciał zobaczyć tego Jezusa. Ale my z tej historii wiemy, że on był bardzo niskim człowiekiem. I zdawał sobie sprawę, a być może nawet próbował jakoś tam podskakiwać czy przepychać się przez tłum. Jak do niego się dostać? Jak jego po prostu zobaczyć? Choćby tylko zobaczyć. Prawdopodobnie nie marzył nawet o tym, że cośkolwiek mógłby z nim rozmawiać. A więc człowiek ten był mądrym człowiekiem. Musiał być mądrym człowiekiem, przecież głuptasowi nikt by takiej roli nie powierzył, żeby zajmował się cleniem, opodatkowaniami i takimi rzeczami. To trzeba było umieć liczyć, myśleć. I człowiek ten zapewne musiał dobrze się ubierać, może jakieś sygnety na palcach i tak dalej, pięknie pachnący. Jego było na to stać. Jego było na to stać. Jednak to pragnienie zobaczenia Jezusa było tak wielkie, że po prostu machnął ręką na to, kim on jest, co on może. I pomyślał sobie tak: tą drogą on będzie szedł, więc ja skoknę sobie na drzewo, jakie tam jest, i go sobie zobaczę. I jak pomyślał, tak zrobił. I teraz wyobraźmy sobie gościa, który jest elegancko ubrany, na dzisiejsze warunki jakiś dobry garnitur za parę setek, lezie na drzewo. Figura. Nie wiem, no dzisiaj też są celnicy i mają swoich tam szefów różnych. Nie był to zwykły obywatel miasta. Był to ktoś. Czego tam kto widział, czy nie widział, tego nie wiemy, bo Biblia o tym nie mówi. On nie patrząc na to, że jest tak pięknie ubrany i tak dalej, i czekał. Idzie tłum.
A on pewnie tam coraz bardziej podniecony, no wreszcie zobaczę tego Jezusa. On zwerbował jednego z naszych. Słyszałem, że tego Bartymeusza tam przed bramą miasta uzdrowił, ale też być może, że słyszał i inne wieści, że Pan Jezus uzdrawiał innych ludzi, że wypędzał demony. Być może nawet znał tą historię, że Pan Jezus nie skazał na śmierć kobiety, która została złapana na jawnym cudzołóstwie. On jej nie potępił. I